Maj to doskonały okres do łowienia przynętami powierzchniowymi. W wodzie roi się od płazów, są małe ptaki, wiele szczupaków na niektórych łowiskach specjalizuje się w tego typu polowaniach, co dla mnie osobiście jest wspaniałą informacją. Uwielbiam powierzchniowe brania. Są widowiskowe, często poprzedzone atakiem, widać gdzieś łamiącą się trzcinę, zanim poczujemy atak i czy zobaczymy rybę. Coś wspaniałego. Ale łowienie przynętami powierzchniowymi, szczególnie w mocno zarośniętych łowiskach, bardzo często kończy się tym, że mamy atak, czujemy rybę na kiju i niestety ryba się nie wcina. Aby móc skutecznie łowić w takich miejscach, haki muszą być schowane, czyli są gdzieś tam ukryte i to się przekłada na niestety liczbę tych pustych brań. Ale mamy świetne rozwiązanie, taka dozbrojka, która pasuje do wszystkich naszych przynęt powierzchniowych z ukrytym uzbrojeniem. Nie zakupicie jej osobno, natomiast kupując jakąkolwiek naszą przynętę, czy imitację kaczki, czy którąkolwiek z naszych żabek, taki hak dostajecie w prezencie. Tak uzbrojoną przynętą możemy rzucić dosłownie wszędzie. Nie ma w zasadzie miejsca, po którym taka kaczucha by nie przemknęła, ale tak jak wspomniałem, ukryte haki nie zawsze dają stuprocentową gwarancję przy zacięciu. Dołączając taki stinger, jesteśmy w dalszym ciągu w stanie łowić na grążelach, na jakiejś moczarce, pomiędzy trzcinami. Natomiast skuteczność zacięć strasznie nam tutaj rośnie. Bardzo proste montowanie. Kaczuszka jest uzbrojona w taki podwójny hak, gdzie ostrza nie są schowane w gumie, natomiast dotykają płynnie tutaj korpusu. Wystarczy poddać troszeczkę gumę i specjalne te dwa oczka zamontować na tych haczykach. Pierwszy etap wygląda tak. W tej chwili przyciskamy lekko te dwa druciki i naciągamy do żądanej odległości. Tak uzbrojona przynęta w dalszym ciągu jest przynętą powierzchniową, w zasadzie antyzaczepową, natomiast skuteczność brań rośnie nam tutaj bardzo dużo. Specjalne dociążenie wszystkich naszych przynęt sprawia, że po rzucie przynęta zawsze opada w taki sposób. Nie ma więc możliwości, że gdzieś tam nam się zaczepi o to zielsko. Polecam taki sposób dla miłośników powierzchniowych brań, dużych szczupaków i wspaniałych emocji.